To, co właśnie widzisz, to mój oraz Zwiernisia Start Challenge'u pod tytułem Minecraft Time Fight. Przed rozpoczęciem filmu i wyżebraniem osoby, dziękuję za tak miły odbiór mojego poprzedniego filmu, też z tej serii. Pokażcie swoją moc i zróbcie to samo pod tym filmem z podwójną siłą. Szybkimi krokami zbliżamy się do okrągłej liczby dwustu subskrypcji, więc naprawdę jesteśmy silnym kanałem. Dzięki jeszcze raz i zapraszam do oglądania. Gotowy?
No, teraz tak.
No dobra.
Dobra, no to lecimy. Aha!
No, ale tylko hit, to był tylko hit.
A się poczułem, jakbym na Manhuncie normalnie już był.
<laughs> Ej, ty!
A, aż oddam ci.
Dwa z jednego.
No, ciekawe tylko, czy będzie kowal gdzieś.
<laughs> Właśnie, w sumie.
Chyba nie.
I tak sobie nie możemy przeszkadzać, jeżeli chodzi o bicie, więc w sumie... O, golem. Dobra, tej... Ej! O ty!
Dzięki.
<laughs> Co? No ej!
Dzięki.
Dobra, nie. Ja, ja idę sobie. Jaki oszy. No ale nie miało być bicia! Ale mam pomysł. <laughs> Czekaj, czekaj, ja jeszcze tu przebiegnę.
Nie podkopiesz mnie.
<laughs> No nie! No co?
Nie.
Tak. Nie! No co? Jest. Nara, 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 nara! Pięć!
Dobra, chociaż jedzenie chociaż będzie moje. Nic ci nie zostawię z tego sianka. Ja tu już przerabiam sobie pięknie, chlebki mam. Problem w tym, że ja dopiero Stone Age'a <laughs> robię.
Ja też. A nie, bo ja już tulsy robię. O, trochę szybszy jestem. Ja mam ważne pytanie do ciebie. Co pierwsze, płatki czy mleko?
Płatki, zawsze płatki.
To już to się przyda do dalszej części materiału.
Co, będziesz mnie płatkami bić?
<clears throat> Tak.
Dobra, dawaj mi to żelazo, synek. Nie wiem, czy się nie kopać na jedną kratkę w dół, po prostu najwyżej będę bołta robić.
Możesz robić.
O, lawę słyszę. O, w dupę, dobrze, że się nie kopałem na jedną kratkę.
Dobra, idę.
A, bym wleciał w jeziorko.
Drewno będę przepalał.
Chciałbym uzbierać sobie chętnie bardzo na, na enchant, ale nie mam nawet skóry, ani trzciny.
Co? Znaczy... Dobra, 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 ty się za bardzo przygotowujesz.
A, nie. O, jest żelazo. Muszę tak na ostatnie pięć minut zacząć najlepiej wszystko przepalać.
Widzisz, jakie tu achievementy są robione?
Ja widzę. I już masz tarczę, bo jesteś do przodu, bo ktoś mi żelazo zakosił.
Totalnie nie wiem kto.
Wszedłem to.
Ej, ale jak...
Kurde, dwadzieścia dwa żelaza, no to już jest praktycznie na seta, ale przydałoby się najpierw kilof jakiś zrobić.
Ej, siema, widzę cię.
Gdzie? Nie widzisz mnie, trolujesz mnie.
Nie wiem. <laughs> Ile tego tu jest? Ale jeżeli zdążę to zrobić, to możesz... Jeżeli zno... Dobra, nieważne. Jeżeli zdążę to zrobić, to...
Czy ja dostałem laga mózgu, bo próbowałem rozmieścić jakoś mądrze piecyki i coś mi nie wyszło.
O, a ja mam prawie stack lapisu.
Se zablokowałem dostęp.
Ja może zacznę już to robić. Dobra.
Jezu, jak, jaka maszynownia na trzy piecyki. To w sekundę idzie całe.
Ja na dwa. No co już tarczę zrobiłeś?
To już nawet seta kraftuję.
Co?
Uhuhu. Też w sumie nie, nie chcę być gorszy. No widzisz, razem na czacie. Ja sprinta nie mam, nie?
No widzisz, było zabrać chlebki.
Podzielimy się.
Dobra, jedna część e, seta mi tylko brakuje. Tylko hełmu potrzebuję.
Czas się pośpieszyć.
Przydałby się jakiś bucket jeszcze. Come on.
Baketa to znajdziesz w sieci sklepu Biedronka.
Też tak chciałem dokończyć do Biedronka.
<laughs> A ja sobie pójdę. Tam, tam. Ale ja mam farta.
No właśnie, w ogóle nie mam farta. <laughs>
U, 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 zapomniałem o jednym żelazie. Masz już full seta?
A? Jak nie, nie znajdę żelaza, to <laughs> zrobię sobie hełm złoty.
No już mam full seta.
Może zejdę na ten, na poziomie czterdziesty ósmy i zacznę po prostu diamentów szukać.
Jeżeli ty tego nie będziesz miał, to współczuję, nie? Dobra, dobra, muszę to jeszcze zebrać. Dobra, tego szukałem. Ja się nie szukałem tego, tylko po prostu przypomniało mi się, że coś takiego istnieje. Jestem zadowolony, że ja to mam. Mówiłem, że ty tego nie będziesz miał.
Ej, ja tą wodę słyszę wszędzie, nie? Nie wiem, gdzie ona jest. Za mną, przede mną, obok mnie i nade mną.
U, u, u.
Jeśli to wstawisz do filmu, to może jeśli Kańsko będzie oglądać, to skojarzy, skąd to jest ten tekst.
Co ja tu mam? Dobra, myślę, że staczek tego mi starczy.
A, wiem co masz.
Co?
Kabłeby.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak, wiem, że masz kabłeby.
O, a ty nie masz.
Jedyna rzecz, jaka mogła być, być przydatna w takich ilościach na P V P, to tylko kabłeby.
Ja się sprzedałem z tymi kobłębami, lol. Dobra, i tak ty już tego nie
Mam! Mam cave'a. No way! Po dwudziestu godzinach szukania. No i mnie zombiak hitnął jeszcze. Speedrun, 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 speedrun.
No właśnie, bo mało czasu zostało.
O, ale wielki cave deep slate'owy. O, w dupę, jaki cave wielki.
O, to też sobie wezmę, przyda się.
Dobra, creeperki, wykopcie mi to żelazo. O co? Diamenty!
Co?
Ale jaja, jakiś pojedynczy diament to był.
No to... No pojedyncza tam zaraz będzie osiem vein.
Mam diamenty kolejne. I jeszcze więcej. Dobra, pięknie. Szybko, szybko, niech to się przepala. Lecimy! Dawać mi diamenty. O, nawet do Netheru mógłbym wejść.
No to idź.
No jakby własnie się okazał jakiś treasure blisko, to kurczę.
A no to musisz sprawdzić. Nie wiem, tu nic nie ma, nie?
No, przydały się te moje bloki, gdzie mogę do diamentów podbudować.
Wyjazd. Wyjazd. Proszę, no. Ile czasu?
Cztery minuty.
O nie.
Ale dużo diamentów to jest to, czego potrzebowałem.
No ja też. <laughs> Dobra, jestem takim gigaczadem.
A co takiego zrobiłeś?
A zobaczysz, dowiesz się w swoim czasie.
Dobra, lecimy szybko po lawę. O, w dupę!
Nie, właśnie ja tego potrzebowałem. Dobra, proszę, jeszcze lawę tutaj. Okej. Okej, tak.
Dobra, przecież wiem, gdzie jest żelazo. O, diamenty!
O, diamenty! Ku... Wyjazd.
O, znalazłem tą rudę żelaza, wiesz, co daje ci dziewięć żelaza.
No, no, no.
Szkoda tylko, że teraz ją znalazłem, a nie wtedy, kiedy potrzebowałem dużo żelaza.
Ale jestem głupi. Czemu, czemu ja tego nie wykraftowałem? W sensie...
Bre. Dobra, jestem, jakbym to jeszcze znalazł, to by było zajebiście. Która godzina? Ej, czas chyba minął, nie? Do trzydzieści jeden powinniśmy mieć czas chyba. Czekaj, bo mi <laughs> czas pojechał. dwadzieścia pięć, no to my <laughs> czas przekroczyliśmy.
Tak? Już przekroczyliśmy?
<laughs> Tak.
A, dobra. No to idealnie mi się czas skończył nam.
To czekaj, czekaj, tylko sobie coś wykraftuję i możemy lecieć.
Ja sobie wykraftowałem. Dobra, ja jestem na spawnie.
Jo, się, no, no, no. Ło kurde mać, ja właśnie o tym myślałem, bo miałem sporo diamentów i mógłbym sobie deksą klatę zrobić, ale zrobiłem sobie czapkę. No dobra, to co, walczymy? Ty, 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 bo jesteś zbyt gotowy.
Nie wiem.
<laughs>
O, pulka.
Co? Dzięki za lawę. Szkoda, że nie mam lawy.
Dobra, dzięki.
Chodź tu, chodź tu. Ej, ja mam lepszą siekierkę. Okej, okej, siema. <laughs> Trzymaj się tam. <laughs>
<laughs> Dobra, mogę się bić. A gramy do iluś, czy do pierwszej śmierci?
Po co? Do pierwszej śmierci. Dobra. Minecraft Manhunt. Muszę znaleźć dobre miejsce dla mnie. Co? A, tu! Aha, no to po lawie.
Wow, co? Jak to się rozlało?
No.
Ale drewno.
<laughs> Ja jestem drewnem.
Dobra.
Okej.
Jedne, jednej nici mi zabrakło, bym se z łuku mógł postrzelać do ciebie.
Nienawidzę tego.
O, co?
O.
Dalej się nadaje.
O! No i siema. No nie, ale żeś... Kurde!
Dobrze.
Czemu ja łódki nie zrobiłem? <laughs>
Nie. Nie!
Jest! Nie!
Nie!
Jest! Jest!
Nie! Łódka mi się zacięła! Nie. Nie!
Jest! Nie!
Nie!
Jest!
No nie! Jakim drewnem jestem!
<laughs>
Ja już myślałem, że taka epicka ucieczka na pół serca będzie.
Nie, ale szczerze, ciężko miałem dosyć. W sensie, nie to, że ciężko, ale bałem się, nie?
Ja wiem, ja wiem, że mogłem zagrać o wiele lepiej, znacznie lepiej. Strasznie gównianie zagrałem. Tak głupio wywaliłem. Jeszcze chciałem ci z tego miecza trochę pochlasać, ale coś nie wyszło.
Uuu.
Dobra, nie damy rady bez wody.
O. Nie! Chciałem ci lawę zabrać. Nie. O.
Dobra.
Kurde, ile tych kabłebów masz.
No staka.
Ej, gdzie moje chat? A, bo ja jedzenia nie mam. Ty.
Gdzie te twoje chlebki? Ale, żeś mnie wykiwał. Nie! <laughs> Ej, nie mamy co zrobić teraz, to nie my. Jest!
Kurde.
Dobrze. Ja, ja się uratuję, ja się uratuję. Jest, dobra.
O jest.
No to co, G G.
Kurde. No G G. Jak mu się rozrze jakoś P V P, to może mogę.
Ale ja ostatnio mało gram w Minecrafta. Ja się oprócz streamów, ale to tam cio.
No ja też mało co, tam parę speedruny, no teraz zacząłem jedyny odcinek nagrywać, to tylko w tyle gram w sumie. Ale już na dwieście tysięcy lajków robimy rewanż.
Dobra, no to co? <clears throat> Jeden na dwieście.